Dzień dobry Państwu. Spotykamy się dzisiaj nawet nie na webinarium, tylko ja nagrywam ten filmik dla Państwa ze swojego domu. Myślę, że w ostatnim czasie spotkało Państwa takie samo doświadczenie jak mnie dzisiaj. I ja należę akurat do tych osób, które nieszczególnie są z technologiami informacyjnymi, technologiami komputerowymi tak bardzo zaprzyjaźnione jak moi własni uczniowie. I o tym właśnie chciałabym Państwu dzisiaj poopowiadać, jak sobie radzę w sytuacji prowadzenia lekcji zdalnych bez takich kompetencji. Pozwolicie, drodzy Państwo, że udostępnię Wam prezentację. No i pierwsza taka nieprzyjemna sytuacja związana z prowadzeniem lekcji online, jeżeli nie mamy feedbacku z drugiej strony, no to właśnie jest to ta sytuacja, którą ja miałam przed chwilą. Włączyłam Państwu prezentację i mam nadzieję, że Państwo ją widzicie, ale nie mam potwierdzenia. I właśnie o takich sytuacjach chcę Państwu dzisiaj poopowiadać. Jak widzicie, slajd tytułowy pokazuje nas, nauczycieli, jako te osoby, które musiały skoczyć na głęboką wodę i zanurzyć się w tym cyfrowym świecie, niekoniecznie będąc cyfrowym tubylcem. O czym po kolei tu Państwu opowiem? Po pierwsze opowiem o sytuacji prawnej, w której znaleźliśmy się. Następnie chciałabym przedstawić model SAMR i usytuuję w tym modelu siebie tak naprawdę, ale też chcę, żeby Państwo znali ten model i żebyście zobaczyli, dokąd możemy podążać w zakresie umiejętności i kompetencji właśnie związanych z technologiami informacyjno-komunikacyjnymi. Następnie troszeczkę powiem o tym, jakimi narzędziami posługuję się ja w tej sytuacji, z czego korzystam. Chciałabym też Państwu przedstawić trzy przykłady lekcji, ale nie trzy lekcje, bo w trzecim przykładzie będzie więcej niż jedna lekcja. I na koniec chciałabym podzielić się z Państwem moimi przemyśleniami. Zatytułowałam to Poradnik zdrowego rozsądku. Na zupełnie końcowych slajdach zamieszczone są jeszcze dodatkowo polecane przeze mnie linki i adresy stron, z których możecie Państwo skorzystać, żeby doskonalić swój warsztat nauczyciela. Zaczynamy od sytuacji prawnej. Od 20 marca funkcjonujemy na nowym rozporządzeniu Ministra Edukacji Narodowej, rozporządzeniu, który wprowadza regulacje funkcjonowania jednostek systemu oświaty na okres czasowego ograniczenia właśnie funkcjonowania szkół i innych jednostek systemu oświaty.
Celowo tutaj podkreśliłam słowo ograniczenia, bo będą to ograniczenia różnego typu. To rozporządzenie daje bardzo dużą autonomię poszczególnym jednostkom, patrz szkołom, dlatego że właściwie wszystkie decyzje delegowane są na dyrektora szkoły, co się wiąże również z delegacją odpowiedzialności za to, jak zostanie zorganizowana nauka w czasie właśnie tego czasowego ograniczenia funkcjonowania szkół. I cóż ten dyrektor miał zrobić albo ma robić teraz jeszcze na mocy tegoż rozporządzenia? Po pierwsze, ma przekazać uczniom, rodzicom, ale też i nam, nauczycielom, informacje o sposobie właśnie i trybie realizacji zadań naszej placówki w czasie ograniczenia jej funkcjonowania. My funkcjonujemy, ale w ograniczonym zakresie. Co od razu odpowiada Państwu na pytanie, że nie należy oczekiwać takiego funkcjonowania, jakie miało miejsce przed wprowadzeniem tego rozporządzenia i przed naszym pójściem ze szkół do domów i zawieszeniem zajęć wychowawczych, opiekuńczych i edukacyjnych w placówkach. Drugą rzecz, którą ma zrobić dyrektor, to koordynować współpracę nauczycieli z uczniami i rodzicami, oczywiście adekwatnie do prowadzonej przez siebie placówki. Po trzecie, dyrektor ma ustalić we współpracy z nauczycielami tygodniowy zakres treści nauczania do zrealizowania w poszczególnych oddziałach. Myślę, że o tym troszkę zapomnieliśmy. Wszyscy rzuciliśmy się, mówiąc brzydko, na narzędzia, czyli zaczęliśmy się zastanawiać, jak pracować, a mało czasu poświęciliśmy na to, na namysł, czego będziemy uczyć, jakie treści są możliwe do zrealizowania właśnie w tym czasie ograniczenia funkcjonowania szkół. Mamy przy tym, uwzględniając te treści do nauczania, ja jeszcze do tego wrócę, bo to jest bardzo ważna sprawa, uwzględnić to, żeby nasi uczniowie byli równomiernie obciążeni, żeby mieli różnorodne zajęcia w trakcie jednego dnia, żeby nie byli przeciążeni psychofizycznie, no i też żebyśmy nie sadzali ich na cały dzień przed monitorami komputerów. Kwestia, która wzbudza żywe zainteresowanie zarówno uczniów, jak i rodziców, ale i też nam, nauczycielom, trochę spędza sen z oczu, to jest sposób monitorowania postępów i weryfikacji wiedzy i umiejętności uczniów. To rozporządzenie też w punkcie czwartym, w paragrafie pierwszym, punkcie czwartym o tym mówi, że właśnie ten dyrektor ma ustalić we współpracy z nauczycielami tenże sposób. No i oczywiście należy przekazać ten sposób uczniom i rodzicom i będzie to sposób na czasowe zastąpienie naszych wewnątrzszkolnych systemów oceniania, które dotychczas funkcjonowały.
Co się z tym wiąże? No wiąże się z tym czasowa modyfikacja dokumentu ocenianie wewnątrzszkolne. Dlatego, że nie możemy już oceniać tak, jak to określiliśmy w tym dokumencie, bo nie mamy już dostępu do takich środków, do takich sposobów weryfikacji wiedzy, jaki mieliśmy, mając ucznia dostępnego na lekcjach. A zatem musimy wypracować sobie nowe sposoby zarówno monitorowania postępów, jak i też weryfikowania wiedzy i umiejętności, po to, by móc postawić oceny, o których należy informować rodziców i uczniów, i też uczniowie i rodzice powinni być poinformowani o sposobie tegoż informowania w tej nowej sytuacji szkolnej. No i teraz, drodzy Państwo, żeby opracować taki sposób oceniania, to trzeba by wrócić po pierwsze do treści kształcenia. Każdy z nas na mocy rozporządzeń i ustawy na początku roku szkolnego podał swoim uczniom wymagania edukacyjne. Te wymagania edukacyjne w obecnej sytuacji prawdopodobnie nie są do zrealizowania, w związku z tym my musimy określić treści, które będą możliwe właśnie do zrealizowania w trybie pracy zdalnej i zmodyfikować te wymagania edukacyjne. Podać wymagania edukacyjne nawet w takich interwałach czasowych, teraz do świąt wielkanocnych, później zobaczymy, czy dalej będziemy pracować w trybie takiej pracy zdalnej jak teraz, czy sytuacja się zmieni. Czyli musimy poinformować ucznia, czego go chcemy w tym czasie nauczyć, ale także musimy go poinformować, jak będzie oceniany. Drugim takim wątkiem, który mi się tutaj nasuwa, to jest kwestia poinformowania uczniów i rodziców o kanałach komunikacji oraz sposobie prowadzenia lekcji. To będzie ten nasz system oceniania, czyli rodzice i uczniowie muszą wiedzieć, w jaki sposób nauczyciele się będą z dziećmi kontaktować, w jaki sposób będą prowadzone lekcje i też jak będą oceniani. A zatem przyszła teraz taka pora na namysł, aby zaplanować treści przede wszystkim na nadchodzące miesiące, czyli odpowiedzieć sobie na pytanie, czego ja jestem w stanie nauczyć moich uczniów, stosując znane mi narzędzia, bo każdy z nas dysponuje innym repertuarem w tym zakresie. Drugie pytanie, które trzeba sobie odpowiedzieć, to nawet jeśli ja jestem w stanie dosyć dużo zrobić zdalnie, to czego są w stanie nauczyć się moi uczniowie, nie mając mnie u boku, nie mogąc podnieść ręki i zapytać i nie mogąc liczyć na to, że coś zostanie wytłumaczone ponownie, inaczej, zwizualizowane i tak dalej. No i wreszcie trzecie pytanie, które warto sobie postawić, to pytanie, za co mogę i chcę oceniać moich uczniów.
A zatem, drodzy Państwo, w tym ocenianiu, w tym sposobie oceniania, który powinien zostać określony, po pierwsze należy bardzo jasno przekazać komunikat. Kanałami komunikacji uczeń-nauczyciel w naszej szkole jest albo dziennik elektroniczny, czyli ten mobi dziennik, albo poczta mailowa, albo platforma Teams, na której ja dzisiaj tutaj dla Państwa nagrywam. Może być to Skype, cokolwiek. Jednak to musi być bardzo jasno określone i proszę nie mnożyć tych bytów. Najlepiej będzie, jeśli będą to najwyżej dwa kanały komunikacji, tak żeby uczeń i rodzic nie musieli biegać po czterech platformach i sprawdzać, bo pani z polskiego funkcjonuje na takiej, pani z niemieckiego na takiej, a pan z matematyki jeszcze na innej, tak? Czyli określamy kanały komunikacji. Druga kwestia to formy sprawdzania wiedzy. Jak my możemy teraz weryfikować tą wiedzę? No oczywiście możemy oceniać aktywność w czasie lekcji online, jeśli prowadzimy ją na platformie, a nie wszyscy będziemy prowadzić lekcje na platformach. Możemy uczniom zadawać zadania i je sprawdzać, jak nam prześlą w formie albo zdjęcia pracy, albo w formie wpisania z ręki odpowiedzi do wiadomości, na przykład w Librusie czy w Wulkanie. Możemy organizować quizy online w formie Kahoota. Są też specjalne platformy dedykowane właśnie testowaniu. Mogą być też oceniane odpowiedzi ustne przez dostępne komunikatory. No i tak jak już powiedziałam, mogą być oceniane zdjęcia wykonanych w określonym czasie przez ucznia zadań testowych. I teraz, drodzy Państwo, też tu należy się umówić jako szkoła, w jaki sposób będziemy to robić, bo jeżeli my uczniom wszyscy wygenerujemy nową aplikację, nową platformę, na której się będzie musiał zarejestrować, zalogować, to pamiętajmy, że to też uczniom zajmuje czas. W ogóle w kwestii oceniania chciałabym zwrócić Państwu uwagę, że ono jest drugorzędne. Najpierw należy ucznia czegoś nauczyć, a dopiero sprawdzać tą wiedzę i umiejętności. Przy czym nauczyć to nie znaczy przesłać listę, co uczeń ma zrobić, to znaczy też dać coś z siebie. I to jest bardzo trudne w tej sytuacji, bo my, niektórzy przynajmniej z nas, nie mamy narzędzi, żeby uczniom tej wiedzy Mówiąc już brzydko nawet, dostarczać. Dlatego, że w wielu wypadkach korzystanie z tych narzędzi online spowoduje, że nauczyciel wróci do modelu transmisyjnego, czyli ja tutaj coś prezentuję, tak jak teraz ja Państwu, uczniowie mają tego posłuchać, a język obcy ma taką specyfikę, że tu chodzi o interakcję, o komunikację, czyli już ta specyfika przedmiotu utrudnia nam troszeczkę to sprawdzanie, weryfikowanie wiedzy i umiejętności i trzeba o tym pamiętać. Wyświetla się Państwu teraz na slajdzie, przynajmniej ja mam taką nadzieję, model SAMR. Cóż to jest model SAMR? Powiedziałabym, że jest to taka skala jak skala opisu kształcenia językowego. Tyle, że my mamy od A1 do C1, natomiast tu mamy 4 oznaczenia literowe od angielskich skrótów. I jak widzicie Państwo, można być na różnych poziomach posługiwania się technologiami informacyjnymi. I niektórzy z nas są na poziomie podstawowym, to znaczy to, co właściwie można by zrobić na kartce, to się przeniosło do pliku Word. Taka podstawowa umiejętność to jest taka umiejętność, gdzie wysyłamy uczniowi plik Word, on go sobie drukuje i wypełnia i tak długopisem. Taką podstawową umiejętnością, <laughs> którą mamy, to na przykład mamy do dyspozycji tablicę interaktywną, ale korzystamy z niej jako właściwie tylko z ekranu. Czyli jest to przeniesienie tych samych czynności, które robiliśmy wcześniej bez urządzeń właśnie IT. Wykorzystujemy te urządzenia, ale właściwie nie zmieniamy nie wykorzystujemy w pełni ich funkcjonalności. I to jest taki zupełnie podstawowy poziom. Oczywiście możemy mieć wyższe kompetencje, możemy być na poziomie rozszerzenia i wtedy to już będzie taka kompetencja, że na przykład nie przeprowadzamy testu na kartkach, na wydruku, tylko przenosimy zadania testowe do formularza Google, wysyłamy uczniowi link do tego formularza i on rozwiązuje zadania testowe w formularzu. I to są już wyższe kompetencje. Jeszcze wyższą kompetencją będzie taka kompetencja, gdzie technologia umożliwi osobie wykonującej zadanie wykonanie zadania w sposób do tej pory niemożliwy. Na przykład w dobie, kiedy nie były dostępne telefony komórkowe, uczeń nie miał możliwości nagrania czegoś w rodzaju opowieści, vloga o swoim dniu powszednim. Natomiast teraz taka możliwość jest. Z reguły wcześniej uczeń po prostu nam opowiadał na lekcji, może miał zrobiony jakiś plakat do tego, a teraz dzięki technologii ma taką możliwość. No i najwyższy Stopień wtajemniczenia to jest redefinicja i tu mamy oczywiście już możliwość wykonywania takich zadań i rozwiązywania takich problemów, które właściwie dotychczas bez istnienia technologii nie istniały. Po co ja pokazuję Państwu ten model SAMR? Pokazuję go po to, że zarówno my, nauczyciele, jak i uczniowie jesteśmy na różnych schodkach w tym modelu, tak? I trudno oczekiwać teraz, żeby jednym podpisem z 20 marca ministra Edukacji Narodowej wszystko się zmieniło. I nawet zachęcam Państwa, żebyście do tego nie dążyli, bo jest to po prostu niemożliwe, a będzie bardzo frustrujące dla nas wszystkich.